Dzień dobry. Dzisiaj wyjątkowo zrobimy mm, już deser. Mamy co prawda piątek, ale jest długi weekend. Ja mam rabarbar, który muszę przerobić. W związku z tym pomyślałam sobie, że um, nagram to wcześniej, bo i tak większość z Was ogląda to w ciągu dnia, a niekoniecznie punkt trzynasta, tak jak obserwuję mm, przyrosty. W związku z tym pomyślałam sobie, dobrze, ja chcę już zjeść drożdżowe z rabarbarem. W związku z tym nagram to teraz e, w dwóch częściach, bo teraz przygotujemy ciasto, zostawimy je do wyrastania. Nie wiem jak u Was, ale dzisiaj u nas już są dwadzieścia trzy stopnie. W związku z tym wydaje mi się, że to ciasto będzie rosło jakieś czterdzieści minut, e, nie więcej. Myślę, że godzina to będzie już za dużo. E, I wtedy spotkamy się po raz drugi, kiedy już włożymy ciasto, wyłożymy na blachę i po, ułożymy rabarbar i zrobimy kruszonkę. A teraz do roboty. Słuchajcie, dzisiaj zrobię drożdżowe prostsze. Nie będziemy osobno ubijać białek, tak jak to robiłyśmy jakiś czas temu. E, pokażę Wam taki błyskawiczny naprawdę sposób na zrobienie czy to drożdżowych bułek, czy, czy drożdżowego ciasta, wszystko jedno, jaką metodę wybierzecie, to naprawdę się sprawdza. Ja dzisiaj zrobię tego drożdżowego kilogram, bo przyjeżdżają do mnie goście, e, będzie dużo dzieci, w związku z tym nie ma takiej ilości, żeby była wystarczająca. A pamiętajcie, że takie drożdżowe jest y, świetne w postaci grzanek. Nie wiem, czy je tak jecie. Ja najbardziej lubię drożdżowe następnego dnia z tostera, na przykład z masłem i z powidłami śliwkowymi albo z gorzką pomarańczą, także y, spróbujcie tej metody. Ja teraz odpalam y, robot kuchenny, już go włączam i będziemy działać. To będzie naprawdę najprostszy chyba możliwy przepis na drożdżowe, ponieważ już takie klasyczne robiliśmy, to chcę Wam pokazać, jak zrobić drożdżowe jak najszybciej, żeby już było. I słuchajcie, teraz zrobimy tak, patrzcie. Przekieruję Was na, na robota, żebyście widziały, co ja będę robić. Rzucimy cukier um, z drożdżami i z mlekiem na takie krótkie podgrzanie.
żeby te drożdże zaczęły pracować, ale nie będziemy ich odstawiać tam na piętnaście minut, tylko po prostu od razu pójdziemy dalej. Jeżeli chcecie przepis, to przepis na to drożdżowe z ubiciem białek jest tu. Ja używam teraz tych samych proporcji. Właśnie tu sobie zerkam nawet, bo żeby tutaj je dokładnie odwzorować. Natomiast no, nie będę ubijała białek, tylko wrzucę całe jajka i dam trochę mniej drożdży, ponieważ kiedyś w pokoleniu moich babć, czy nawet mam, na kilo mąki używało się sto gramów drożdży. Ja tego nie robię. Ja na, używam mniej więcej połowę tego, więc na kilogram ja dam y, połowę tej paczki drożdży. Zobaczcie, tutaj jest, tak, tu jest sto gramów, to jest taka klasyczna y, paczka i ja dam połowę, mi się wydaje, że to w zupełności wystarczy. Nie chcemy, żeby to ciasto y, intensywnie, y, intensywnie było takie bardzo, bardzo drożdżowe. Chcemy, żeby ono miało konsystencję ciasta drożdżowego, a nie żeby było czuć te drożdże. Ja teraz pokruszę, zaraz Wam to pokażę. Dzisiaj jest taki dziwny trochę kadr, bo chcę, żebyście widzieli dokładnie, żebyście mogli też zobaczyć, co się dzieje w tej misie. Więc w misie, zobaczcie, są już drożdże. Jest tu pięćdziesiąt gram, będzie na kilogram, no może dam ciut więcej. No dobrze, dam może tak z sześćdziesiąt powiedzmy. To już, to już naprawdę powinno starczyć spokojnie. Dobrze, mamy drożdże. Teraz musimy dać cukier. Tego cukru na kilo mąki dajemy dwieście gramów. Ja tu tylko muszę zanurkować do tego cukru. O cukrze zapomniałam. Dobrze. No dobrze, słuchajcie, to teraz damy cukier, bo jak wiadomo, cukier, drożdże się żywią cukrem, w związku z tym i ciepłem, także ten proces pracy drożdży jest błyskawicznie uruchamiany dzięki właśnie cukrowi. Dałam dwieście gramów cukru, tak jak moja mama by chciała.
Teraz ym, dajemy jeszcze mleko. I teraz najlepiej, jeżeli nie macie robota, który Wam podgrzeje tę masę, to to mleko musicie podgrzać, bo temperatura mleka spowoduje, że drożdże szybko Wam zaczną pracować i o to nam chodzi. Mleka dajemy czterysta gramów. Ja tu mam wagę, więc sobie od razu odmierzę. Ok, zbliżamy się. Dobrze, uch, nawet mi się troszkę przelało, ale nie szkodzi. I teraz ja to lekko podgrzeję. Na dwie minuty nastawię to na dwieście, na pięćdziesiąt stopni na dwie minuty. Dzięki temu drożdże nam zaczną pracować i będziemy mogły dodać już tylko ym, mąkę, jajka. Y, dam jeszcze ekstrakt waniliowy, który tu sobie wyciągnę. Słuchajcie, ekstrakt waniliowy moim zdaniem jest dużo lepszy od cukru waniliowego, bo cukier waniliowy to jest y, tak naprawdę biały cukier y, i wiele składników. A tu mamy ekstrakt, który jest najbardziej esencjonalny i y, ja przynajmniej najbardziej lubię. Mój ulubiony to był, jak jeszcze był spożywczy Marks and Spencer, y, którego już niestety nie ma. Y, ale teraz y, inne firmy też już w ten ekstrakt y, weszły, także to mnie bardzo cieszy. Już y, zaraz podgrzewanie nam się skończy, a teraz tak. Y, co będziemy robić z rabarbarem? Rabarbar musicie umyć. Niektórzy jeszcze ten rabarbar obierają, słuchajcie, żeby zostawić sam ten środek. O, widzicie, ściągają, tak, cały obierają. Szczerze mówiąc, ja tego zwykle nie robię, bo ten rabarbar taki rwany prosto z pola, on nie jest taki łykowaty, żeby go obierać. Ale to już Wam pozostawiam. Mnie się po prostu nie chce, nie chce tego robić. Oczywiście można, można, ale mnie smakuje i tak.
Dobrze, tu już nam się kończy, więc teraz będziemy dodawać um, pół łyżeczki soli, kilo mąki yy, i ile jajek? Pięć jajek i yy, łyżeczkę ekstraktu waniliowego. I zostawimy to ciasto na czterdzieści minut do wyrastania. czterdzieści, może ciut więcej, no zobaczymy. Dobrze, to już możemy wyłączyć. Ok. I teraz, teraz dodamy pozostałe składniki, czyli wbijemy pięć jajek. Ja mam wiejskie jajka, mam naprawdę to szczęście, że lepszych jajek być nie może. Raz, dwa, trzy. Solidne będzie to drożdżowe, takie nieoszukane. Aha, jeszcze zapomniałam o maśle, no. Och, tak to jest. Cztery i pięć. Zapomniałam o maśle, które jest dosyć kluczowe. Dobrze, że sobie przypomniałam teraz. A więc dajemy masła i to masła, masła, słuchajcie, nie żałujemy, dajemy ponad kostkę masła, bo aż yy, dwieście pięćdziesiąt gramów masła. Dzięki temu nasze drożdżowe będzie takie jak należy. Ja od razu wsypię sól, bo boję się, że zapomnę. Daję taką pół łyżeczki. Sól równoważy nam cukier. Jest... Parę osób mnie pytało, dlaczego ja dodaję sól na przykład do kruchego spodu. Dlatego, że każdą słodycz trzeba równoważyć. I robimy to też zawsze przy słodkich wypiekach, też sól jest nam potrzebna. Wrzucam teraz masło po kawałku, aż uzbiera się dwieście pięćdziesiąt gramów.
Dobrze, tu mamy dwieście, poszła jedna kostka. I musimy jeszcze wziąć trochę z innej. Zobaczymy, ile tu jest. trzydzieści. Jeszcze dwadzieścia. Mhm. Jeszcze pięć. Mamy, mamy dwieście pięćdziesiąt. Teraz dodamy ekstrakt waniliowy, który daje nam aromat. Możemy jeszcze, słuchajcie, zetrzeć, jeżeli by nie było rabarbaru, to można by jeszcze zetrzeć skórkę z cytryny. Chyba to robiłyśmy przy tym drożdżowym, które ostatnio robiłam, ale ponieważ tu już rabarbar da nam kwasek, no to tego nie potrzebujemy. Mamy jajka, mamy mleko, czas na mąkę. I musimy tej mąki dać kilogram na te ilości. Zaczynamy. W tym opakowaniu mamy ledwie dwieście osiemdziesiąt. To zdecydowanie za mało, ale na szczęście mam jeszcze jedną mąkę. I odmierzamy. Mi się ledwo to zmieści w tym robocie. Może być kiepsko. On nie jest przewidziany na takie ilości. Właściwie pół kilograma to jest wszystko, co tu się mieści, no ale może ja mu pomogę trochę z tym mieszaniem. Zamykamy i słuchajcie, jeżeli chodzi o ten etap, to to jest wszystko. Teraz mieszamy i zostawiamy to ciasto do wyrośnięcia na minimum czterdzieści minut. Ja będę musiała przełożyć je do innego naczynia, żeby miało przestrzeń do wyrastania. Ciasto powinno zdwoić swoją objętość. I zobaczymy się za jakieś czterdzieści minut. Wtedy wyłożymy już ciasto na blachę, ułożymy rabarbar, kruszonkę, zostawimy na piętnaście minut i będziemy mogli wkładać do nagrzanego pieca do dwustu stopni. Także Do zobaczenia za jakieś czterdzieści minut. Słuchajcie, minęło ledwo pół godziny, ale zaraz Wam pokażę e, moje ciasto. Patrzcie, jak, jak spuchł, spuchł już e, o, ściereczka w ogóle zaraz wychodzi, więc ustawimy się tak, żebyście wszystko tu dobrze widziały. Okej, to powinno załatwić sprawę. Troszkę krzywo. No dobrze. Okej. E, słuchajcie, jest dzisiaj bardzo ciepło, bardzo parno. Jednak muszę dać troszkę wyżej, nie będę kucać przez cały czas. O, teraz jednak wolę być wyprostowana. E, minęło zaledwie pół godziny, ale zobaczcie, co się dzieje z ciastem, które przełożyłam do, um, do miski. Ono już mi wychodzi z tej miski. E, dlatego zobaczcie, jak pięknie wyrosło, błyskawicznie. E, jak jest parno i jest e, wysoka temperatura, to to się dzieje momentalnie, więc e, bez zbędnych frazesów ja już nie będę nawet tego ciasta przebijać, jeszcze raz e, mieszać, tylko od razu daję je do foremki. Tak, tu się złapię. O, już się ubrudziłam, cudownie. Dobrze. I wygrzebujemy je z tej foremki, czy z miski do foremki. Dokładnie. Wszystko. Widzicie, ono jest już świetnie napowietrzone. Bardzo jest takie chętne do wyrastania. To nie jest zima. Zimą, albo jeżeli macie na przykład przeciąg, to po prostu wkładacie do piekarnika, który włączacie na najniższą możliwą temperaturę. Najlepiej na czterdzieści. Jeżeli waszą najniższą jest pięćdziesiąt, to po prostu włączacie ten piekarnik, jak on się nagrzeje, go wyłączacie. Rozprowadzam teraz ciasto po całej foremce dokładnie. Foremkę wykładam papierem do pieczenia, bo och, tu jakaś jeszcze grudka mąki się znalazła. To ją rozprowadzimy.
Papier do pieczenia jest niesłychanie wygodny. Nic nam się wtedy nie klei. Boki smaruję tłuszczem, jakimś olejem albo masłem, wszystko jedno czym. No i teraz zobaczcie. To ciasto już jest rozsmarowane. I teraz jedyne, co pozostało, właściwie dwie rzeczy pozostały, to e, ułożyć ładnie rabarbar i zrobić kruszonkę. Kruszonka klasyczna to jest w równych proporcjach niemalże e, z lekką przewagą mąki. Mąka, cukier i masło. Ja tu już mam w misce mąkę, cukier trzcinowy i masło i zaraz po prostu palcami to ugniotę i rozprowadzę. A teraz układamy rabarbar, wciskając po prostu kawałek obok kawałka w ciasto. <laughs> To chwilę zajmie, więc może już tego nie będziecie śledzić. Zrobię jeszcze kruszonkę. Blachę mam dosyć sporą. I teraz będę piekła. No, ten jest za gruby. Albo też się zje. Będę piekła to ciasto, myślę, że co najmniej czterdzieści minut, może do pięćdziesięciu, w zależności od pieca. Pamiętajcie, żeby piec włączyć na góra-dół, nie na termoobieg. Lekko dociskacie ten rabarbar, żeby on nam się potem trzymał, jak wyjmiemy z pieca. Na to jeszcze pójdzie zaraz kruszonka. No chyba to razem zrobimy, słuchajcie, bo to idzie całkiem, całkiem nieźle. E, teraz jak już wszystko ładnie ułożycie, to możecie dać jeszcze chwilę, dziesięć piętnaście minut, żeby to ciasto jeszcze poszło nam do góry. Wypełni wtedy formę.
I będzie potem pięknie wyglądało. Jak wyjmiecie to ciasto z pieca, to tak, najpierw wyłączacie piekarnik. Potem dajecie jakieś dziesięć minut w wyłączonym piekarniku, żeby ciasto sobie odpoczęło. Wtedy Wam nie opadnie. I dopiero po tych dziesięciu minutach wyciągacie je z, z pieca, wyciągacie z formy i układacie na talerzu, czy też na jakimś półmisku. No moje jest dosyć spore. Dawno już nie robiłam tak dużego drożdżowego, ale wiem, że to pójdzie jak nie dziś, to jutro na śniadanie. Także nic się nie zmarnuje. Układam jak najgęściej ten rabarbar, żeby każdy kawałek był sprawiedliwy i każdy czuł, jedząc rabarbar. Co prawda ja już wiem, że moja młodsza córka Halinka zaraz ten rabarbar wygrzebie. Będzie miała problem, bo kruszonka będzie na nim, a ona jest wielką fanką kruszonki. No i zobaczcie, już mamy prawie całe ciasto w rabarbarze. Za dobrze to wy nie widzicie. Ja zaraz y, wezmę telefon do ręki i wam to wszystko dobrze pokażę, żebyście doskonale tutaj widziały, co się dzieje. Okej, jeszcze trochę. Z tego rabarbaru, który mi zostanie z jakichś końcówek, nastawię chyba kompot. Dobrze, tu już mamy szczelnie. Ciasto po prostu bardzo chce rosnąć. Bardzo, bardzo. Ja je tu jeszcze dam, bo tu mi już idzie ciepło z pieca. Niech ono sobie troszkę tu wyrasta. A w tym czasie my zrobimy kruszonkę. Namoczę to. Dobrze. No więc ja tu dałam tak na oko, szczerze mówiąc, te składniki, ale mniej więcej to jest tak siedemdziesiąt gramów mąki, pięćdziesiąt cukru, pięćdziesiąt masła. Widzicie, to jest taka nie za duża miska i robimy po prostu tak. Masło powinno być e, nie takie bardzo ciepłe, rozpadające się, ale Na tyle miękkie, żeby łatwo nam się to robiło. Zagniatamy to szybciutko. Po prostu chcemy, żeby nam się połączyły składniki i zrobiła nam się tak, taki grudkowaty piach. Na tym polega kruszonka, ale to już myślę, że wiecie. E, słuchajcie, zostałam poproszona, tak jak wcześniej ktoś mnie prosił, żebym zrobiła <clears throat> jakiś przepis z jadłonomii. Tak teraz otrzymałam prośbę, żeby ten mój razowy na zakwasie e, pokazać, więc e, szykujcie się, że w tym tygodniu myślę, e, to zrobimy, bo ja raz na tydzień średnio ten chleb piekę od wielu już lat. E, I zrobimy to w ten sposób, że ja zawsze robię tak, że e, zaczyn robię wieczorem około siódmej i potem rano około ósmej, dziewiątej robię resztę. Także będzie to w dwóch rzutach robione, a nawet, no tak, w dwóch rzutach, bo już e, nie muszę Wam pokazywać, jak będzie wychodzić z pieca, no bo to, to już wiecie, jak wygląda, bo Wam pokazywałam. Dobrze, słuchajcie, chwila gadania i zobaczcie, mamy kruszonkę. Tak to powinno wyglądać. Teraz spróbujemy ustawić się tu bliżej. O, widzicie dobrze ciasto, to mi się podoba. Teraz zobaczcie. Bierzemy kruszonkę i kruszymy. Nie jest to jakoś... Widzicie, że dosłownie w ciągu paru minut ym, to drożdżowe jeszcze mi urosło. Z tej strony mniej, z tej bardziej. W piecu to się powinno wszystko ładnie wyrównać. Ja już będę wstawiać od razu je do pieca. Już e, nie będę tutaj trzymać tego ciasta, żeby jeszcze mi wyrastało. Tylko hop do pieca i mamy to. Dobrze. Słuchajcie, no to w moim przypadku ciasto idzie do pieca. Ja y, zaczynam weekend.
Widzimy się w poniedziałek. W poniedziałek chyba zrobię drobiowe mielone, bo mm, mam pierś z kurczaka zmielone, także chyba od tego zaczniemy. A co będzie dalej, to jak zwykle się okaże. Życzę Wam miłego weekendu, odpoczywajcie. Życzę nam wszystkim, żeby nie było za dużo burz, żebyśmy się mogli cieszyć tą pogodą. I widzimy się w poniedziałek. Do zobaczenia.